Siemanko, pracownia może nie jest duża, ale dużo się dzieje. Obecnie trwa przygotówka do eventu terrarystycznego, który odbędzie się w najbliższą niedzielę dwudziestego piątego maja w Gliwicach na arenie Prezero. Przygotowałem sporo zbiorników tropikalnych, będą też stepowe. No w zasadzie mam coś dla każdego zwierza. Jeśli jesteście zainteresowani wydarzeniem, serdecznie zapraszam. Przygotowałem również atrakcję w formie trumny, w której mieszka dwieście karaczanów madagaskarskich Jawanika. Obczajcie, no teraz są schowane. Z tą trumną też szykuję pewną atrakcję. Będą nagrody, po prostu wyciąg nagrodę od karaczana. Główną nagrodą będzie jedno z terrariów. Tak więc myślę, że będzie naprawdę ciekawe wydarzenie. A znajdziecie mnie po tym banerze, oczywiście. Zapraszam serdecznie. Jeśli ktoś nie ma planów na niedzielę, tak jak wspomniałem, Gliwice, Arena Prezero, będzie się działo. Yo!